Odległość z miasta A do B samochód osobowy przejechał z prędkością 70 km na godzinę, zaś z powrotem trasę tę pokonał z prędkością 50 km na godzinę. Jaka była średnia prędkość samochodu? Zobaczmy, z fizyki wiemy, że droga to jest prędkość razy czas. Prędkość to jest droga na czas. S na T, jak sobie podzielimy tutaj przez T. Teraz prędkość średnia, jeżeli mamy kilka odcinków drogi, to mamy sumę tych odcinków dróg, przykład S, N, przez sumę czasów, w jakich pokonujemy te odcinki, czyli T1 plus T2 plus Tn. W naszym przypadku mamy drogę tam i z powrotem, czyli dwa razy pokonujemy ten sam odcinek S, tylko że z różnymi prędkościami. Tutaj mamy prędkość w kierunku A do B mamy 70 na godzinę, a z powrotem mamy 50 km na godzinę. No i mamy policzyć średnią prędkość. No to piszemy sobie V średnie, to jest S plus S, no bo droga tam i z powrotem przyjmijmy, że to jest S, podzielić przez T1 plus T2. No bo tu był inny czas przejazdu i tu był inny czas przejazdu. Jak wyliczyć czas przejazdu? No to skorzystajmy ze wzoru, że S, czyli droga, to jest prędkość razy czas, czyli w przypadku drogi tam z A do B to będzie 70 razy jakiś czas T1. Wyznaczamy sobie czas T1 dzieląc stronami przez 70, czyli mamy S na 70 to jest T1. I analogicznie kierunek powrotny, czyli droga, to jest 50 razy T2, dzielimy przez 50, mamy S na 50, to jest nasze T2. I teraz podstawiamy sobie to tutaj i to tutaj. Otrzymujemy prędkość średnią, to jest 2S, od razu zapiszę S plus S to 2S i tutaj będzie S na 70 dodać S na 50. To się równa 2S, wyciągamy S przed nawias, będzie 1 70 dodać 1 50. To się równa, S się skraca i mamy 2 przez 1 50 plus 1 70 plus 1 50. Wspólny mianownik tutaj będzie 350, czyli pierwszy ułamek przemnażamy przez 5, a drugi przemnażamy przez 7, czyli mamy 5 350 plus 7 350, czyli w sumie mamy 2 przez 12 350, to się równa 2 razy dzielenie to jest mnożenie przez odwrotność, czyli 350 dwunastych. Dwójki się skracają, tu zostaje 6. 350 podzielić na 6 to będzie, odpalmy sobie kalkulator, Mamy 350 podzielić na 6, to jest 58 i 1 trzecia. Czyli prędkość średnia to jest 58 i 1 trzecia, jednostką były kilometry na godzinę.